Program RYŚ jest adresowany do właścicieli domków jednorodzinnych. Jego celem jest zmniejszenie emisji CO2 oraz pyłów w wyniku poprawy efektywności wykorzystywania energii w istniejących jednorodzinnych budynkach mieszkalnych.
Tu prosiłbym zwrócić uwagę, że to nie jest oferta, gdzie może startować samorząd. Tu musi startować indywidualnie Kowalski z danej miejscowości. I niezależnie, czy to jest miasto, czy to jest wieś, dotyczy to całego obszaru. My to pokazujemy.
Program zakłada dofinansowanie w trzech grupach prac. Pierwsza dotyczy wymiany stolarki okiennej i drzwiowej, druga modernizację centralnego ogrzewania, trzecia to grupa prac polegająca na wymianie źródła ciepła bądź zamontowanie solarów. W tym przypadku nie ma dotacji, a jedynie pożyczka oprocentowana na 1%.
Nie wiemy jeszcze, które banki będą uczestniczyły w tym programie, dlatego że te środki generalnie będą pochodziły z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Mówimy tutaj o bankach w sensie dopłat do kredytów, które, tak jak burmistrz powiedział, będą udzielane poszczególnym właścicielom budynków. Przy czym jeszcze jedna istotna rzecz. Te środki oczywiście dofinansowanie, te dotacje, o których burmistrz mówił, w tych wysokościach, o których mówił, owszem, będą przydzielane, natomiast jest jeden mankament, podatek dochodowy, tak? I ten podatek dochodowy trzeba będzie od tych kwot uiścić.
Dla wszystkich właścicieli domów jednorodzinnych z terenu gminy Pleszew zainteresowanych programem będzie zorganizowane otwarte spotkanie informacyjne z przedstawicielem Inspektoratu Ochrony Środowiska.
Przy tak niskim oprocentowaniu kredytu trzeba by było popatrzeć być może na tą termomodernizację trochę w inny sposób, aniżeli na kredyt, ponieważ z dawnych czasów jeszcze pamiętam, jak ja rozliczałem budynki wielorodzinne, które w większości dzisiaj już w Pleszewie są po termomodernizacji. Patrzyliśmy na pożyczki i dotacje w sposób taki, aby spłata pożyczki pokryła zmniejszone opłaty za ogrzewanie.
Nadal można zgłaszać swoje zainteresowanie programem. Wystarczy zgłosić swój wniosek do Urzędu Miasta i Gminy Pleszew.